Przez pola i lasy, miasta oraz wioski dzisiaj wędruje wdzięczny naród polski, wdzięczny, wdzięczny. Przez pola i lasy, miasta oraz wioski dzisiaj wędruje wdzięczny naród polski, wdzięczny, wdzięczny.
Już za moich czasów, króla Stefana Batorego, wiadomym było, że król nie chodzi do sejmiku bez swego kanclerza, Jana Zamoyskiego. Kanclerz zaś nie wybierze się na wojnę bez swego króla. W roku Władysława Zamoyskiego, krewniaka kanclerza, pragnę uczcić o nim pamięć, biorąc osobiście udział w Orszaku Dziejów Anno Domini dwa tysiące dwudziestego czwartego. Do zobaczenia już w tę sobotę.
Szanowni Państwo, drodzy wrocławianie, szczęść Boże! Bardzo serdecznie witam po raz kolejny już w zapowiedzi związanej z tegoroczną drugą już edycją inicjatywy edukacyjno-historycznej Wrocławski Orszak Dziejów. Spotkamy się w najbliższą sobotę, dziewiętnastego października, najpierw o godzinie jedenastej okolicznościową mszą świętą w Kościele Świętego Krzyża na Ostrowie Tumskim. Będziemy modlić się i za naszą ojczyznę. Wspomnimy postać księdza błogosławionego Popiełuszkę, ale równocześnie będziemy z nadzieją i radością modlić się także za nas wszystkich, młodych, dorosłych, którzy powędrują tego roku już po raz drugi w Orszaku Dziejów. Inicjatywa, która ma na myśli przybliżyć piękno polskiej historii. Dzisiaj towarzyszyć nam będzie w tym roku postać hrabiego Władysława Zamoyskiego. Wyjątkowy patriota, ale także człowiek ogromnej kultury, wiary, a przede wszystkim twórczy przedsiębiorca, który dbał nie tylko o rozwój własnej firmy, instytucji przedsiębiorczej, ale także myślał o wiele dalej o przyszłości Polski. Hrabia Władysław Zamoyski nazywany tym, który zachował i zdobył wręcz, odzyskał Tatry, Morskie Oko dla naszej ojczyzny, bo myślał o tym, by to, co ważne, także w wymiarze gospodarczym, stanowiło jakieś zaplecze dla dalszych działań całego narodu. Bardzo serdecznie zapraszamy dzieci, studentów, młodzież, dorosłych z rodzinami, kluby historyczne, kluby seniora, różne koła artystyczne. Z roku na rok poszerza się grono współpracowników, różnych osób, środowisk, które biorą udział w Orszaku Dziejów. To jest bardzo piękna inicjatywa o szerokim zamyśle, aby każdy mógł w niej wziąć udział.
Dzielimy się czasem w tak wielu różnych rzeczach, ale Polska winna zawsze nas jednoczyć. Jest to jakiś miernik tego, do czego zdążamy, w jaki sposób budujemy naszą naukę, kulturę, zaangażowanie społeczne, a nawet i polityczne. Dlatego też bardzo cieszymy się, że jest duże zrozumienie wyrażone także honorowymi patronatami dla tej inicjatywy księdza metropolity archidiecezji wrocławskiej, pana marszałka województwa dolnośląskiego i oczywiście także pana prezydenta miasta Wrocławia. Inicjatywa objęta jest także patronatem i partnerstwem Dolnośląskiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli. Towarzyszy nam także <clears throat> Związek Sybiraków trzeciej Rzeczpospolitej. Dużą pomoc, zaangażowanie okazała także parafia Świętego Michała Archanioła. Usłyszymy i zobaczymy wiele ciekawych, pięknych postaci wyrażonych przez młodych i dorosłych. Usłyszymy pieśni chóru Magnolia, orkiestrę salezjańską w wykonaniu młodzieży, wielu artystów, przewodników, którzy powiedzą o Polsce, ale i o Wrocławiu. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam. Przyjdźmy z flagą, dzieci z balonikiem. Kto chce, może ubrać piękny historyczny kapelusz, może mamy gdzieś w szafie strój górala, może gdzieś z Mazowsza, z gór, z górników, aby wyrazić, jak różne stany budowały swym życiem, modlitwą i pięknym zaangażowaniem w historii naszej ojczyzny. Spotkajmy się wszyscy w najbliższą sobotę o godzinie jedenastej w Kościele Świętego Krzyża, o godzinie dwunastej przed Kościołem rozpoczęcie i następnie przemarsz, by zakończyć go na rynku wrocławskim około godziny czternastej, czternastej trzydzieści. Zobaczymy i usłyszymy bardzo wiele. Ostatnim akcentem naszego wspólnego wrocławskiego Orszaku Dziejów będzie pięknie odtańczony i odśpiewany polonez. Wezmą w nim udział i artyści, ale także my wszyscy. Zapraszamy, by dołączyć do poloneza śpiewem, tańcem, radością. Serdecznie zapraszamy.
Przez pola i lasy, miasta oraz wioski dzisiaj wędruje wdzięczny naród polski, wdzięczny, wdzięczny. Przez pola i lasy, miasta oraz wioski dzisiaj wędruje wdzięczny naród polski, wdzięczny, wdzięczny.
Za każdą sutannę szczere pochwalony, na wieżach kościelnych rozśpiewane dzwony. Wielkopostne kroki do konfesjonału, za gościnność, dumę z rodzimych specjałów. Przez pola i lasy miasta oraz wioski dzisiaj wędruje wdzięczny naród polski, wdzięczny, wdzięczny. Przez pola i lasy miasta oraz wioski dzisiaj wędruje wdzięczny naród polski, wdzięczny, wdzięczny. Za tych na obczyźnie, co wciąż Polakami, i za twoją matkę, która chce być z nami. Tysiąc lat historii, moc niepodległości, wybacz nam brak wiary, nadziei, miłości. Spraw, by cały naród od gór aż po morze codziennie wypełniał wolę Twoją, Boże.